W dniu pogrzebu mojej żony córka powiedziała mi: zostań w domu, nie pasujesz do naszej rodziny. Te słowa zabiły mnie bardziej niż śmierć mojej ukochanej Marii. Ale to, co odkryłem potem, zmieniło wszystko. Był to październikowy poranek w Krakowie, gdy deszcz bębnił o okna naszego małego mieszkania na Kazimierzu. Przez 45 lat dzieliłem to życie z Marią, kobietą, która potrafiła zamienić najciemniejsze dni w światło. Teraz, stojąc przed lustrem w naszej sypialni, próbowałem zawiązać krawat trzęsącymi się rękami. Dziś miałem się z nią pożegnać na zawsze. Maria zmarła po 3 latach walki z rakiem piersi. Do końca trzymała moją dłoń, mówiąc, że najgorsze już za nami. Nie wiedziała, że najgorsze dopiero nadchodziło. Wybierałem swój najlepszy garnitur, ten sam, w którym brałem ślub 45 lat temu. Maria zawsze mówiła, że w nim wyglądam jak prawdziwy dżentelmen, mimo że byłem tylko mechanikiem w małym warsztacie. Dźwięk kluczy w drzwiach przerwał moje przygotowania. To była Agnieszka, moja córka. Nie widziałem jej od 3 miesięcy, od czasu, gdy Maria przestała wychodzić z łóżka. Agnieszka mieszkała w Warszawie ze swoim mężem Marcinem, znanym prawnikiem w luksusowej willi na Mokotowie. Ich życie było zupełnie inne od naszego. Dzień dobry, tato, powiedziała chłodno, stając w progu. Ubrana była w elegancki, czarny kostium, który kosztował prawdopodobnie więcej niż moja miesięczna emerytura. Jej makijaż był perfekcyjny, jakby szykowała się na ważne spotkanie biznesowe, nie na pogrzeb własnej matki. Agnieszka, jak dobrze cię widzieć. Maria by była... Zacząłem, ale przerwała mi gestem ręki. Tato, musimy porozmawiać. To dotyczy dzisiejszego pogrzebu. Jej głos był spokojny, ale w oczach dostrzegłem coś zimnego, obcego. Postanowiliśmy z Marcinem, że będzie lepiej, jeśli zostaniesz w domu. Słowa uderzyły mnie jak obuchem. Co masz na myśli? To pogrzeb mojej żony, matki mojego dziecka. Agnieszka westchnęła, jakby tłumaczyła coś oczywistego małemu dziecku. Tato, przyjdą ważni ludzie. Kolegi Marcina z kancelarii, jego rodzina, nasi znajomi z Warszawy. Oni nas nie znają w taki sposób. Nie chcemy, żeby było niezręcznie. Niezręcznie? Powtórzyłem, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszę. Moja żona nie żyje, a ty martwisz się o to, co pomyślą twoi znajomi? Nie rozumiesz, tato. Ty nie pasujesz do naszej rodziny. Twoje ubrania, sposób mówienia, twoje pochodzenie. To ważny dzień również dla nas. Marcin ma szansę na awans w kancelarii, a niektórzy z partnerów będą dziś obecni. Nie możemy sobie pozwolić na kompromitację. Świat zawirował mi przed oczami. Moja własna córka, którą karmiłem, której zmieniałem pieluchy, którą uczyłem jeździć na rowerze na podwórku tego samego mieszkania, w którym teraz stałem, zabraniała mi uczestnictwa w pogrzebie mojej żony.
Agnieszka, proszę cię, szeptałem, próbując znaleźć w jej oczach choć cień córki, którą znałem. Decyzja została podjęta, tato. Pogrzeb będzie elegancki, z klasą. W końcu mama zasługuje na godne pożegnanie, prawda? Nie chcielibyśmy, żeby ludzie pamiętali ten dzień źle. Po tych słowach wyszła, zostawiając mnie samego w mieszkaniu pełnym wspomnień. Usiadłem na łóżku, które przez tyle lat dzieliłem z Marią i po raz pierwszy od jej śmierci płakałem. Czy macie dzieci, które czasem sprawiają wam ból? Napiszcie w komentarzach serce. Jeśli chcecie poznać resztę tej historii, koniecznie subskrybujcie kanał. Siedzący w pustym mieszkaniu wspominałem, jak wszystko się zaczęło. Było to 25 lat temu, gdy Agnieszka miała 23 lata i kończyła studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellońskim. Była naszą dumą, pierwszą osobą w rodzinie z wykształceniem wyższym. Maria i ja pracowaliśmy na dwie zmiany, żeby opłacić jej studia, ale warto było. Marcina poznała na ostatnim roku. Pochodził z zamożnej warszawskiej rodziny. Jego ojciec był znanym sędzią, matka prowadziła ekskluzywny salon piękności na Starówce. Gdy pierwszy raz przyszedł do naszego domu, widziałem, jak ocenia każdy detal. Wyświechtane tapety, stary telewizor, moje robotnicze ręce podczas podawania mu herbaty w naszej najlepszej filiżance. Ślub odbył się w luksusowym hotelu w 1900 Zakopanem. Maria uszyła sobie sukienkę, bo nie było nas stać na kupno nowej. Ja pożyczyłem garnitur od kolegi z warsztatu. Pamiętam, jak rodzina Marcina patrzyła na nas z wyższością, jakbyśmy byli intruzami na ich przyjęciu. Ojciec Agnieszki jest mechanikiem. Usłyszałem, jak jedna z ciotek Marcina szeptała do drugiej. Podobno mieszkają w tym starym budownictwie na Kazimierzu. Nie dziwię się, że dziewczyna tak bardzo chciała się wydostać z tego środowiska. Agnieszka słyszała te komentarze, ale nic nie powiedziała. Już wtedy dostrzegłem zmianę w jej oczach. Już wtedy zaczęła się nas wstydzić. Po ślubie zamieszkali w Warszawie. Odwiedziny stały się rzadsze, rozmowy telefoniczne krótsze. Gdy urodziły się nasze wnuki, Kasia i Tomek, Agnieszka nie chciała, żebyśmy za często ich odwiedzali. Dzieci mają swoje zajęcia, tłumaczyła, gdy prosiliśmy o więcej czasu z wnukami. Prywatne lekcje angielskiego, tenis, jazda konna. To inny świat, tato. Inny świat.
Te słowa ranily za każdym razem. Maria próbowała nawiązać kontakt z wnukami, wysyłając im listy i drobne prezenty. Dzieci odpowiadały grzeczne, ale chłodno, jakby pisały do obcych ludzi. Pamiętam wizytę w ich domu 5 lat temu. Willa na Mokotowie była imponująca. Marmurowe podłogi, designerskie meble, ogród z basenem. Kasia i Tomek, wtedy już nastolatki, ledwo się z nami przywitali. Dziadek, dlaczego twoje ręce są takie brudne? Zapytał 10-letni wtedy Tomek, patrząc na moje dłonie, na których mimo dokładnego mycia pozostały ślady pracy. Bo dziadek pracuje rękami, żeby zarabiać na życie. Odpowiedziałem łagodnie, ale Agnieszka szybko zmieniła temat. Tego wieczoru, gdy dzieci poszły spać, usłyszałem rozmowę Agnieszki z Marcinem w kuchni. Nie mogą tak często przyjeżdżać, mówiła Agnieszka. Dzieci zadają niewygodne pytania. Wczoraj Kasia zapytała koleżankę, dlaczego jej dziadek nie ma takiej samej pracy jak dziadkowie innych dzieci z klasy. Może czas, żeby dzieci poznały prawdę o swoim pochodzeniu, odparł Marcin. Nie można ukrywać tego na zawsze. Jaka prawda? Że mój ojciec całe życie naprawiał samochody? Że mieszkamy w dwupokojowym mieszkaniu bez balkonu? Marcin, nasze dzieci chodzą do najlepszych szkół w Warszawie. Ich znajomi to dzieci dyplomatów, biznesmenów, ludzi kultury. Nie mogę pozwolić, żeby moje pochodzenie stanęło im na drodze. Te słowa przebły mnie jak nóż. Moje własne dziecko uważało mnie za przeszkodę w życiu swoich dzieci. Wróćmy do teraźniejszości. Tu dzieje się coś nieoczekiwanego. Jeśli chcecie wiedzieć, co dalej, subskrybujcie kanał. Zostałem sam w mieszkaniu w dniu pogrzebu mojej żony. Za oknem słyszałem odgłosy miasta, tramwaje przejeżdżające przez Stradom, głosy przechodniów, normalne życie, które toczyło się dalej, jakby Maria nigdy nie istniała. Usiadłem w jej ulubionym fotelu przy oknie, skąd lubiła obserwować życie ulicy. To wtedy mój wzrok padł na starą tekturową walizkę stojącą na szafie. Maria mówiła mi, że trzyma tam stare dokumenty i pamiątki. Nigdy wcześniej nie zaglądałem do środka, szanując jej prywatność, ale dziś, w tym pustym mieszkaniu, czułem potrzebę bycia blisko wszystkiego, co jej dotyczyło. Zdjąłem walizkę i otworzyłem ją na łóżku. W środku znajdowały się stare fotografie z naszego ślubu, pierwsze zdjęcia Agnieszki jako niemowlęcia, dokumenty dotyczące mieszkania. I wtedy na dnie znalazłem stos listów związanych gumką recepturką. Wszystkie były zaadresowane do Marii, a nadawcą była Agnieszka. Pierwszy list datowany był na 3 lata wcześniej. Droga mamo, mam nadzieję, że ty i tata macie się dobrze.
Piszę do ciebie, bo potrzebuję twojej pomocy. Marcin ma problemy w kancelarii. Jeden z większych klientów nie zapłacił za usługi, a my mieliśmy już zaplanowane wydatki na remont kuchni. Czy mogłabyś pożyczyć nam 50 tysięcy złotych? Wiem, że to dużo, ale bardzo nam zależy. Naturalnie oddamy, jak tylko sytuacja się unormuje. PS. Proszę, nie mów o tym tacie. Wiesz, jak się martwi o pieniądze. Z drżącymi rękami otworzyłem kolejny list. Mamo, dziękuję za poprzednią pomoc. Niestety znowu musimy prosić. Kasia potrzebuje korepetycji z francuskiego. Kosztuje to 4000 miesięcznie, ale to inwestycja w jej przyszłość. Tomek też chce zacząć lekcję gitary u profesjonalnego nauczyciela. Czy mogłabyś nam jeszcze raz pomóc? Tym razem 20 tysięcy wystarczy. I znowu, proszę, żeby tata nic nie wiedział. List za listem odsłaniał prawdę, której nie chciałem uwierzyć. Przez ostatnie 3 lata Maria wysyłała Agnieszce nasze oszczędności, pieniądze, które odkładaliśmy na starość, na ewentualne leczenie, na nieprzewidziane wydatki. Łącznie było to ponad 200 tysięcy złotych. Cała nasza emerytura, wszystko co mieliśmy. W ostatnim liście napisanym zaledwie miesiąc przed śmiercią Marii, Agnieszka pisała: Mamo, wiem, że jesteś chora, ale bardzo cię proszę o jeszcze jedną przysługę. Marcin ma szansę zostać wspólnikiem w kancelarii, ale musi wpłacić wkład własny, 100 tysięcy złotych. To nasza szansa na lepsze życie, na zabezpieczenie przyszłości dzieci. Czy możesz nam pomóc? Wiem, że mieszkanie zostanie nam po tobie i tacie, więc można to traktować jako zaliczkę na poczet spadku. Zaliczka na poczet spadku. Moja córka już planowała naszą śmierć. Ale to nie był koniec. Na dnie walizki znalazłem jeszcze jeden dokument, kopię Nowego Testamentu Marii, sporządzonego zaledwie 2 miesiące przed jej śmiercią. Maria zapisała wszystko. Mieszkanie, oszczędności, nawet swoją biżuterię, lokalnej fundacji pomocowej dla samotnych matek. Nie zostawiła Agnieszce ani złotówki. Dołączony był list od Marii adresowany do mnie. Mój drogi Janie, jeśli czytasz ten list, oznacza to, że już mnie nie ma. Przepraszam, że ukrywałem przed tobą prawdę o pieniądzach. Agnieszka prosiła mnie o dyskrecję, a ja myślałam, że pomagam naszemu dziecku. Ale w ostatnich miesiącach zrozumiałam, że popełniłam błąd. Nasza córka nie potrzebowała naszej pomocy. Ona nas wykorzystywała. Dlatego zmieniłam testament. Ludzie, którzy naprawdę potrzebują pomocy, lepiej wykorzystają to, co po nas zostanie.
Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że ledwo mogłem trzymać kartki. Przez wszystkie te lata Agnieszka grała podwójną grę. Przed Marcinem i jego rodziną udawała, że się nas wstydzi, a przed nami udawała kochającą córkę, która tylko czasami potrzebuje pomocy. Zrozumiałem też, dlaczego nie chciała, żebym przyszedł na pogrzeb. Nie chodziło o jej wstyd. Chodziło o to, że prawdopodobnie już planowała, kiedy będzie mogła przejąć mieszkanie i wszystko, co we nim zostało. Deszcz za oknem przybierał na sile, a ja siedziałem w fotelu Marii, trzymając w ręku prawdę, która zmieniła wszystko. Zadecydowałem, że pójdę na cmentarz Rakowicki, gdzie odbywał się pogrzeb. Nie żeby zakłócać ceremonię, ale żeby oddać ostatni hołd kobiecie, którą kochałem przez 45 lat. Nałożyłem swój najlepszy garnitur i wyszedłem w deszcz. Cmentarz Rakowicki był pełen ludzi. Z daleka widziałem eleganckie ubrania, drogie samochody zaparkowane wzdłuż alejki. Agnieszka zorganizowała rzeczywiście luksusowy pogrzeb. Białe róże, drogi kamień nagrobny, profesjonalny zespół śpiewaczy. Wszystko opłacone z pieniędzy, które Maria wysłała im przez ostatnie lata. Ukryłem się za starym dębem i obserwowałem ceremonię z odległości. Agnieszka stała przy trumnie w towarzystwie Marcina i dzieci. Płakała, ale jakby jej łzy były częścią występu. Marcin obejmował ją ramieniem, prezentując się jako wspierający mąż przed zgromadzonymi gośćmi. Gdy ceremonia dobiegła końca, podszedłem do księdza, który prowadził mszę. Ojciec Kowalski znał naszą rodzinę od lat. To on udzielał ślubu Agnieszce. Chrzcił nasze wnuki. Panie Janie, powiedział wyraźnie zaskoczony moim widokiem. Szukałem pana podczas ceremonii. Gdzie pan był? Opowiedziałem mu krótko o porannej wizycie Agnieszki. Ojciec Kowalski słuchał z rosnącym niepokojem. To straszne, powiedział w końcu. Pana córka mówiła dziś rzeczy, które mnie bardzo zaniepokoiły. Powiedziała, że teraz, gdy stary problem został rozwiązany, rodzina będzie mogła żyć spokojnie. Myślałem, że mówi o chorobie pani żony, ale teraz rozumiem, że mogło chodzić o coś innego. Co jeszcze mówiła? Zapytałem, choć nie byłem pewien, czy chce znać odpowiedź. Rozmawiała z jakimś panem o planach sprzedaży mieszkania na Kazimierzu. Mówiła, że cena nieruchomości w tej okolicy bardzo wzrosła i że będzie to dobra inwestycja. Ten pan pytał, czy nie będzie problemów z właścicielem, a pana córka odpowiedziała, że właściciel wkrótce nie będzie problemem. Słowa ojca Kowalskiego potwierdziły moje najgorsze podejrzenia. Agnieszka nie tylko ukradła nasze oszczędności, ona planowała przejąć mieszkanie, prawdopodobnie zakładając, że po śmierci Marii szybko będę potrzebował opieki w 1900 domu starców lub sam umrę z żalu. Ojcze, powiedziałem, czy mógłby mi ojciec pomóc w jednej sprawie?
Następne dni były jednymi z najtrudniejszych w moim życiu. Mieszkanie bez Marii było jak grób. Każdy przedmiot przypominał mi o naszym wspólnym życiu. Jej kubek do herbaty, kapcie przy łóżku, książka z założoną kartką na stoliku nocnym. Trzeciego dnia po pogrzebie usłyszałem klucze w drzwiach. To była Agnieszka, ale tym razem nie była sama. Towarzyszył jej mężczyzna w garniturze niosący teczkę, prawdopodobnie prawnik lub pośrednik w handlu nieruchomościami. Tato, musimy porozmawiać, powiedziała Agnieszka, nie fatygując się nawet na powitanie. To jest pan Nowak z agencji nieruchomości. Przychodzimy w sprawie mieszkania. Nie odpowiedziałem. Siedziałem w fotelu Marii i czekałem, co powie dalej. Tato, wiem, że to trudny czas, ale musimy być praktyczni. To mieszkanie jest dla ciebie za duże, za drogie w utrzymaniu. Poza tym remont, którego potrzebuję, kosztowałby fortunę. Pomyśleliśmy, że najlepiej byłoby je sprzedać. Pan Nowak otworzył teczkę i wyciągnął dokumenty. Lokalizacja jest doskonała, powiedział profesjonalnym tonem. Kazimierz to bardzo pożądana dzielnica. Szacujemy wartość tego mieszkania na około 1 200 000 złotych. Agnieszka kontynuowała. Za te pieniądze możemy znaleźć ci małe, wygodne mieszkanko gdzieś na obrzeżach miasta. Może nawet zostanie trochę na życie. Milczałem dalej, obserwując twarz córki. Widziałem w jej oczach chciwość, obojętność, zimny pragmatyzm. Gdzie była dziewczynka, która płakała, gdy znalazła martwego ptaka w ogrodzie? Gdzie była córka, która przysięgała mi, że nigdy mnie nie zostawi? Poza tym, dodała Agnieszka, wyraźnie zirytowana moim milczeniem, Marcin ma kontakty w dobrych domach opieki. Może tam byłoby ci lepiej, wśród rówieśników, z profesjonalną opieką. Dom opieki. Chciała mnie wsadzić do domu opieki i sprzedać mieszkanie, w którym przeżyłem najpiękniejsze lata życia. Nie, powiedziałem po raz pierwszy od ich przybycia. Nie? Powtórzyła Agnieszka. Tato, to nie jest prośba. Jesteś w podeszłym wieku, mama nie żyje, nie możesz tu mieszkać sam. To nierozsądne. Powiedziałem nie, powtórzyłem spokojnie. Pan Nowak spojrzał nerwowo na Agnieszkę. Wyraźnie czuł się nieswojo w tej rodzinnej konfrontacji. Tato, czy ty w ogóle rozumiesz sytuację? Agnieszka podniosła głos. Mama nie żyje. Wszystko, co po niej zostało, to teraz moje. Mieszkanie, oszczędności, biżuteria. Prawnie jestem jedyną spadkobierczynią. Wstałem z fotela i podszedłem do kredensu, z którego wyjąłem kopię testamentu Marii. Myślę, że powinnaś to przeczytać, powiedziałem, podając jej dokument. Agnieszka wzięła kartkę i zaczęła czytać. Widziałem, jak kolor powoli ucieka z jej twarzy. Pan Nowak wyczuł nieprzyjemną atmosferę i zaczął pakować swoje dokumenty. To To niemożliwe, wyszeptała Agnieszka. Mama nie mogła tego zrobić. Nie miała prawa. Miała pełne prawo, odpowiedziałem spokojnie. Zwłaszcza po tym, jak odkryła, do czego wykorzystywałaś nasze pieniądze. Agnieszka spojrzała na mnie ze złością i niedowierzaniem. O czym ty mówisz? Wyjąłem stos listów, które znalazłem w walizce Marii. 200 tysięcy złotych przez 3 lata. Nasze oszczędności, nasza emerytura. Wszystko pod pretekstem pomocy w trudnych chwilach. A przez ten cały czas żyliście w luksusie. Agnieszka próbowała coś powiedzieć, ale kontynuowałem. Wiem też o tym, co mówiłaś na pogrzebie. Ojciec Kowalski opowiedział mi o waszych planach sprzedaży mieszkania, o tym, że stary problem został rozwiązany. To znaczy, bąkała Agnieszka, ale jej pewność siebie całkowicie zniknęła. A dziś przychodzisz tu z pośrednikiem, żeby sprzedać mieszkanie i wsadzić mnie do domu opieki. Wszystko zaplanowane, wszystko przemyślane. Pan Nowak dyskretnie opuścił mieszkanie, mamrocząc coś o pilnym spotkaniu. Zostaliśmy sami, ja i kobieta, która kiedyś była moją córką. Wiesz co, Agnieszka? Powiedziałem, czując dziwny spokój. Mama miała rację. Ludzie pokazują swoje prawdziwe oblicze, gdy myślą, że nikt nie patrzy. Ty pokazałaś swoje. Agnieszka wybuchła. A ty co? Myślisz, że byłeś idealnym ojcem? Przez całe życie byłem zawstydzona naszą sytuacją. Mieszkanie w starym budownictwie, twoja praca, twoje ręce zawsze brudne od oleju. Moi znajomi mieli ojców lekarzy, prawników, biznesmenów, a ja miałam mechanika. I za to przepraszam? Zapytałem. Za to, że uczciwie pracowałem, żeby zapewnić ci wykształcenie? Za to, że z mamą poświęciliśmy wszystko, żeby mogłaś mieć lepsze życie? Mogliście starać się więcej, mogliście być ambitniejsi. Zamiast tego całe życie zadowalaliście się byciem przeciętnymi. Te słowa bolały, ale jednocześnie uświadomiły mi coś ważnego. Agnieszka nigdy nie zrozumiała wartości tego, co mieliśmy. Miłości, uczciwości, prostoty. Dla niej liczyły się tylko pieniądze i status społeczny. Wiesz, co jest najsmutniejsze? Powiedziałem. To, że mama do końca wierzyła, że da się cię jeszcze ocalić. Dlatego tak długo ci pomagała. Ale ostatecznie zrozumiała prawdę. Agnieszka wzięła torebkę i ruszyła w stronę drzwi. Przy progu obróciła się i powiedziała: To nie koniec, tato. Będę walczyć o ten testament. Znajdę sposób, żeby udowodnić, że mama nie była poczytalna pod koniec życia. Powodzenia, odpowiedziałem. Ale pamiętaj, wojna z własnym ojcem w dzień śmierci matki. Zastanów się, co powiedzą o tym twoi ważni znajomi z Warszawy. Agnieszka wyszła, trzaskając drzwiami. Została cisza, którą przerwał jedynie tykot starego zegara w przedpokoju. Usiadłem z powrotem w fotelu Marii i po raz pierwszy od tygodni poczułem coś w rodzaju spokoju. Prawda wyszła na jaw. Już nie musiałem udawać szczęśliwej rodziny. Wieczorem poszedłem na grób Marii. Postawiłem świeczkę i powiedziałem jej, że wszystko rozumiem i że miała rację. Że czasami miłość oznacza pozostawienie trudnych decyzji dla dobra innych. Wracając do domu, zastanawiałem się nad przyszłością. Mieszkanie było teraz bezpieczne. Testament Marii zapewniał mi dożywocie. Fundacja, która odziedziczyła resztę, zgodziła się, żebym został tu do końca swoich dni. Po raz pierwszy od lat czułem się wolny. Wolny od konieczności udowadniania się przed córką, która nigdy nie doceniła tego, co miała. Wolny od finansowania jej luksusu kosztem własnych potrzeb. Maria zostawiła mi też coś więcej niż tylko mieszkanie. Zostawiła mi lekcję o tym, że prawdziwa rodzina to nie krew, ale ludzie, którzy nas szanują i kochają takimi, jacy jesteśmy. To już koniec tej trudnej, ale ważnej historii. Jak myślicie? Czy Agnieszka postąpiła słusznie? Czy może jej ojciec był zbyt surowy? Napiszcie swoje opinie w komentarzach. Jeśli podobała się wam ta historia, koniecznie subskrybujcie kanał. Mam dla was jeszcze wiele podobnych, poruszających opowieści o życiu, rodzinie i ludzkich wyborach. Do zobaczenia w następnym filmie.